Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Chciałabym Wam pokazać moją ostatnią pracę, albumik z okazji Dnia Ślubu. Tak wygląda. Jest on formatu zeszytowego 16 na 23. I tak, na okładce mamy tekturkę z młodą parą, kwiatuszki, które robiłam, listeczki, tutaj tekturka w dniu ślubu, imiona młodych. Generalnie okładka jest robiona z tapety, którą pociągnęłam gesso i oczywiście jak widać jest też pasta strukturalna, są też mgiełki szara i różowa i dzięki temu powstał taki fajny efekt. Na grzbieciku mamy zawieszone takie drewniane serduszko z kluczykiem i napis love. To jest masa. Dostałam te literki od Moniki Konki. I z tyłu wygląda tak. Bardzo mi się ten efekt podoba. Maska jest zakrzona. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba ta serwetka. Naprawdę świetnie wychodzi. Trzeba ostrożnie przez nią, bo jest dosyć delikatna, ale efekt jest naprawdę warty zachodu. I teraz tak, oczywiście mamy wstążeczkę. Tutaj mamy klamereczkę, bo klamerka przytrzymuje karteczkę, którą wykonałam do tego albumu. Taka bardzo prosta, po prostu napis w dniu ślubu, kwiatuszki, które robiłam. Tutaj jest taka para i to jest złoty embossing na gorąco. No, taka bardzo prosta kartka. A albumik w środku tak wygląda. Na początku mamy kieszonkę, w której mamy trzy maty na zdjęcia, i mały tag. Tu jest oczywiście też napis w dniu ślubu. Jest taki gipsowe takie serduszka. U góry mamy takie materiałowe serduszka. I na pierwszej stronie mamy takie okienko z tagiem, na którym można przykleić jakieś główne zdjęcie. I tutaj mamy dwie tektureczki I love you i serduszka. I w każdej karcie jest też mata na zdjęcie złota.
Także tak to wygląda. Na następnych stronach mamy takie symetryczne stronice. Na jednej jest napis To become one and <laughs> i mamy też parę. I to jest na magnes. Ach, mam tu mało miejsca, ale tak, ta strona wygląda tak, jest tylko napis love, jest czysta. Tutaj spokojnie zmieści się zdjęcie i tak samo tutaj. Porobiłam te strony w ten sposób, że można tutaj wsunąć po prostu duże zdjęcie, albo można po prostu przykleić dwa mniejsze, nie zwracając uwagi na to. Po prostu to już będzie zależało od pary młodej, jak sobie będą chcieli to zagospodarować, ale można po prostu wsunąć w te narożniki duże zdjęcia. Zdjęcia będą bardzo fajnie wyglądać. I tutaj z tej strony tak samo jest na mniejsze zdjęcie miejsce, jedno albo jeszcze mniejsze, dwa, to już w zależności jak to będzie wolał. I tutaj też jest tekturka ze serduszkami. No i oczywiście też jest mata na zdjęcie. Następna strona to są dwie kieszonki. W dużej kieszeni są dwie maty, w sumie trzy maty na zdjęcia, przy czym jedna jest kolorowana, mniejsze zdjęcie. A w mniejszej kieszonce mamy trzy tagi, w których można coś napisać. I tutaj na dole mamy taką tekturkę obrączki ze skrzydełkami, które są pociągnięte Glossy Accent, nie Glossy Accent, tylko Wink of Stella. Nie wiem, czy to w ogóle tu będzie widać, ale nieistotne. W każdym razie i te tekturka z tej strony, tutaj ten most, znaczy most nie, ale para młoda jest też pociągnięta tym Wink of Stella. No i tutaj oczywiście mamy belly band, w którym mamy trzy duże maty, jedną mniejszą. I belly band tak się prezentuje. O, tutaj mi się perełka odkleiła, muszę ją przykleić. I tutaj mamy też tekturkę z napisem Love. I tutaj mam przyczepioną klamereczkę, też taki z parą młodą. Gdyby chcieli sobie tu jeszcze coś dołączyć, jakieś dodatkowe karty, czy jakieś pocztówki, czy coś w tym rodzaju, można sobie przyczepić w jakimkolwiek miejscu będzie się chciało. Na następnej stronie mamy taką w sumie stronę na jedno duże zdjęcie, ale można w sumie wkleić duże zdjęcie, a do tego są jeszcze dwie maty, jedna większa, druga mniejsza i tak. I to wszystko jest tutaj tak przyklejone, że zdjęcia można tu po prostu wsunąć.
I tutaj mamy takie gipsowe serduszko, a na dole mamy napis love. Następna strona jest taka bardziej ozdobna, napis w dniu ślubu i ptaszulki są. No i oczywiście para z serduszkiem, też jest pociągnięte Wink of Stella. I to jest otwierane. I w środku mamy taką kieszeń w sumie podobną do tej, że można wsunąć zdjęcia. Są oczywiście dwie maty, jedna większa, druga mniejsza i tak. To tak wygląda mniej więcej. I tutaj jest tekturka młodej pary, a u góry są materiałowe serduszka. I tak samo można wsunąć to od góry, od dołu, jak kto będzie chciał. Tutaj na samym dole mamy taką malusieńką kieszonkę z malutkimi tagami. Dodałam te tagi, jakby ktoś chciał coś napisać i przykleić na przykład do zdjęcia. To tak dodatkowo, żeby było. A na górnym tym okienku, skrzydełku, czy jak to woli, jest tekturka z serduszkami i tu w zasadzie można przykleić jedno większe zdjęcie albo dwa mniejsze. To już też jest dowolne. I to też jest na magnes, cała ta kieszonka. Na ostatniej stronie mamy po prostu wodospad ukryty, obklejony tylko z jednej strony, ale na obie strony można przykleić zdjęcia i to będzie też fajnie wyglądało. Wtedy będzie tu 8 zdjęć i 9 tutaj. I to jest zawiązywane na wstążeczkę. Oczywiście. I ostatnia już strona taka na okładce. To jest taka mała koperta 3D. Do niej można wsadzić jakieś zdjęcia mniejsze. Wejdzie tutaj 9 na 13 zdjęcie, ale można też wsadzić czy pendrive'a ze zdjęciami, czy jakieś drobne pamiątki też tu wejdą. Także taka dodatkowa po prostu kopertka. I tutaj na tej stronie są dwa materiałowe serduszka jako ozdoba, pół perełki i takie jakby resztki papieru, które bardzo fajnie wyglądają razem. I w zasadzie tak wygląda cały album. Także mam nadzieję, że Wam się będzie podobało i że spodoba się młodym. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!